Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie. Skokowy przyrost liczby zakażonych w Polsce oznacza coraz większe obciążenie szpitali przyjmujących chorych na COVID dziewiętnaście. Dlatego wojewoda Tobiasz Bocheński zdecydował o otwarciu szpitala tymczasowego dla chorych na koronawirusa w hali Expo w Łodzi.
Rozpoczynamy tutaj leczenie, ale mój apel o przestrzeganie zasad rygoru epidemicznego ma służyć temu, aby ten szpital się nie wypełnił pacjentami, aby udało nam się przewalczyć trzecią falę epidemii, aby zatrzymać wzrastającą liczbę zakażeń, a co za tym idzie, hospitalizacji.
W tym miejscu, przed tym szpitalem, w ostatnich tygodniach posłowie, osoby reprezentujące opozycję przychodziły i głośno mówiły, po co ten szpital, po co te pieniądze wydawane, po co to robicie? Otóż właśnie po to to robiliśmy, po to to przygotowaliśmy, żeby w momencie krytycznym, a takim momentem dzisiejszy dzień jest, żebyśmy w momencie krytycznym mogli ten szpital otworzyć. I dzisiaj ten szpital dzięki temu otwieramy. Gdybyśmy wsłuchiwali się w te wątpliwości, to byśmy tego szpitala dzisiaj nie mieli.
Obecnie w szpitalu znajduje się pięćdziesiąt sześć łóżek, w tym dziesięć respiratorowych, ale w razie potrzeby zainstalowane zostaną następne. Pozostajemy przy walce z pandemią. Maski ochronne, gogle, rękawice, kombinezony za ponad pięćdziesiąt jeden milionów złotych trafią do szpitali oraz podmiotów leczniczych w regionie łódzkim zaangażowanych w walkę z koronawirusem.
Do tej pory od początku pandemii, od marca ubiegłego roku, zaangażowaliśmy już łącznie w ogólne wydatki na ten cel, myślę, że można już szacować na kwotę około stu pięćdziesięciu milionów złotych. Otrzymają wsparcie, to są trzydzieści podmiotów leczniczych, to są placówki marszałkowskie, powiatowe, szpitale uniwersyteckie, instytuty i podmioty niepubliczne.
sto jeden. Taką liczbą pochwalił się Michał Trzoska, dyrektor Kancelarii Marszałka, opowiadając o budżecie obywatelskim województwa łódzkiego. A co ona oznacza?
W tym roku do realizacji przekazanych zostało sto jeden zadań.
W tym roku zgłaszamy, w tym wybieramy, a zadania z budżetu obywatelskiego zostaną zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pula środków do podziału na dwa tysiące dwudziesty drugi rok to osiem milionów złotych. Miło nam za dyrektorem Trzoską ogłosić, piąta edycja budżetu obywatelskiego ruszyła i zachęcić.
Już teraz możesz zgłosić swoją propozycję do budżetu obywatelskiego, do czego serdecznie zachęcamy.
Spektakle teatralne, koncerty, wystawy i warsztaty online, a to wszystko w jednym miejscu. Łódzkie jako pierwsze w kraju stworzy platformę internetową po to, by prezentować się w sieci.